Dzień dobry, adwokat Wojciech Nowosadzki. W dzisiejszym odcinku chciałbym spróbować odpowiedzieć na pytanie, czy możliwym jest zakończenie sprawy, sprawy frankowej, bez konieczności przeprowadzenia jakiejkolwiek rozprawy. No, zapytacie się Państwo, no przecież to jest niemożliwe, bo naturalnym jest, że występując do sądu z danym roszczeniem, sąd wyznacza termin rozprawy, rozpraw, na których przeprowadzone są postępowania dowodowe w postaci przesłuchania stron czy świadków w obecności ich pełnomocników tych, tychże stron, czy też w końcu w obecności sądu, który będzie dbał o prawidłowy przebieg postępowania. Otóż w niedawno wydanym wyroku Sąd Okręgowy w Warszawie dwudziestego ósmego sierpnia bieżącego roku wskazał tak naprawdę trzy istotne okoliczności, które są ciekawe dla frankowiczów. Pierwszą z nich to jest to, że wyrok ten został wydany w sposób całkowicie ekspresowy, bowiem po jedenastu miesiącach od skierowania przez nas w imieniu naszych klientów pozwu do sądu, co jak na warunki Sądu Warszawskiego jest okresem bardzo szybkim, wyjątkowym. O, drugą okolicznością, dla, których, dla którego ten wyrok jest ciekawy, to fakt, że unieważnia w całości umowę, w tym wypadku zawartą z bankiem Millennium. I trzeci najciekawszy, ciekawsza okoliczność, która wypływa z tego wyroku, to fakt, że został on wydany na tak zwanym posiedzeniu niejawnym. Cóż to znaczy, Państwo się zapytacie, owo posiedzenie niejawne? Otóż ni mniej, ni więcej, znaczy to tyle, że sąd wydał rozstrzygnięcie sprawy bez obecności którejkolwiek ze stron. Sąd w tym wypadku oparł się wyłącznie o dowód w postaci dokumentu umowy, załączników do, do niej zawartych, jak również i historii kursu franka szwajcarskiego, bo do takiej waluty była waloryzowana owa umowa kredytowa. Pominął w tym wypadku sąd pozosta- pozostałe dowody z dokumentów, jak również i dowód z przesłuchania stron, dowód z przesłuchania świadków, dowód, dowód z przesłuchania, dowód z opinii biegłego, uznając, że to, co znajduje się w aktach sprawy, jest wystarczające dla rozstrzygnięcia. Na tego typu rozstrzygnięcie pozwala artykuł sto czterdziesty ósmy ze znaczkiem jeden Kodeksu Postępowania Cywilnego, który właśnie mówi o tym, że jeżeli materiał dowodowy sprawy, w sprawie zgromadzony, a zaoferowany przez obydwie strony, jak również i stanowiska stron jednej i drugiej są na tyle wystarczające, że pozwalają zakończyć sprawę, sąd w tym momencie opiera się wyłącznie o to, co właśnie znajduje się w aktach sprawy, nie musi przeprowadzać, wyznaczać rozpraw, nie musi słuchać świadków, nie musi w tym wypadku słuchać stron, nie musi wzywać biegłego, czy też zlecać mu wykonania ekspertyzy, co znacząco oczywiście odbija się na terminie zakończenia takiej sprawy. Ten przykład pokazuje, że już po jedenastu miesiącach i to przed Sądem Okręgowym w Warszawie możliwym jest zakończenie sprawy frankowej. Zatem próba odpowiedzi na pytanie, czy to jest rzeczywiście dobre rozwiązanie dla frankowiczów, ze wszechmiar tak, jeżeli oczywiście zakończy się pozytywnym dla nich rozstrzygnięciem. I czy, zadane na samym początku pytanie, czy jest to w ogóle możliwe? Jak najbardziej również tak, jeżeli okoliczności tejże sprawy są sprzyjające. Jeżeli Stanowisko jest na tyle szeroko i szczegółowo rozpisane przez, przez strony jedną i drugą, że pozwala w tym momencie sądowi na zakończenie sprawy. Dziękuję.